Ale Bajzel, myślisz, że to koniec?
Zetrox jest skończony, lada chwila powinni się u nich zjawić pacyfikatorzy z protektoratu. Myślę, że przy okazji zajmą się też Kortekiem. Ci są spaleni na całej linii. Tak, myślę, że to koniec.
A koloniści? Co z nimi?
Sami naważyli sobie piwa. Siedzą na chromie i dobrze wiedzą, co się z tym wiąże. Pewnie dogadają się z jakimś nowym spejkonem i dalej będą robić swoje.
Tak czy inaczej, cieszę się, że to nas już nie dotyczy. Może wreszcie zaczniesz trzeźwo myśleć i wrócimy do normalnej roboty. Co ty na to?
Zaproponuj coś. Możemy lecieć do tej twojej mgławicy Habla, czy gdzie tam sobie chcesz.
Byłoby miło, sporo ostatnio zarobiliśmy. Może to dobry moment na jakieś wakacje?
Byle nie w tropikach, jeśli nie robi ci to różnicy.
Zimowe klimaty chyba też odpadają.
Miło cię znowu widzieć, Logan.
Przykro mi, że nie mogę powiedzieć tego samego.
No tak, nasze ostatnie spotkanie odbyło się w dość nieprzyjaznych okolicznościach. Zapomnijmy o tym, co ty na to. Mamy szansę naprawić naszą znajomość. Moi mocodawcy chcą zaoferować ci pracę.
Ha, to dobre.
Dobrze się czujesz? Za parę godzin odwiedzą was chłopcy z protektoratu. Na waszym miejscu pakowałbym walizki.
Nie doceniasz nas, Logan. Jesteśmy bardzo zamożną i wpływową korporacją. Mamy też wielu przyjaciół w samym protektoracie. Jeżeli chodzi ci o dane, które nam ukradłeś, <laughs> cóż, już do nas wróciły. Protektorat o niczym nie wie, przynajmniej oficjalnie.
To blef.
Nie, to potęga Zetroxu. Możecie stać się jej częścią. Przejdźmy zatem do interesów. Planujemy wysiedlić kolonistów z Terbona metodami pokojowymi oczywiście, jeżeli nam pomożesz. Wypłacimy kolonistom odpowiednie rekompensaty i legalnie zajmiemy tereny, na których nam zależy. Niestety spodziewamy się desperackiego ataku Korteku. Są przegrani, nie mają już nic do stracenia. Chcemy, żebyś pomógł nam bronić kolonii na Terbonie. Co ty na to?
Co ja na to? Pocałujcie mnie gdzieś!
Nie rozumiem, skąd w tobie taka niechęć do nas. Bo gramy ostro? Zgoda. Nasze zasady są twarde, ale jasne. Taka rzeczywistość. Ty powinieneś wiedzieć o tym najlepiej. Proponujemy ci okrągły milion i gwarancję, że żadnemu z kolonistów nic się nie stanie. Jeśli oczywiście cię to obchodzi. Przemyśl to. Tylko nie zastanawiaj się za długo.
Cholerne korporacje.
Myślisz, że to prawda? To, co ona mówiła o protektoracie. Myślisz, że się z tego wykręcą? Kurczę, a jeśli to prawda?
Kolejna transmisja. Ciekawe, kto tym razem.
Panie Logan, nie będę pana oszukiwać.
Tak? Czyżby korporacja zmieniła politykę?
Dlatego przejdę od razu do konkretów. Mamy dla pana propozycję. Płacimy równe 2 miliony za prostą jak na pańskie możliwości misję. Trzeba wyeliminować Johna Browna, przywódcę kolonistów, i dać dobrą lekcję kolonistom z Terbona. Taką, żeby nikt z ocalałych nie chciał tam zostać. Zasłużyli na karę, chyba się pan zgodzi. Przecież pana też oszukali. I jeszcze jedno. Gdyby uznał pan 2 miliony za niewystarczającą motywację... Wiemy wszystko o pańskiej przeszłości. Mamy na pana temat materiały, które na pewno zainteresują protektorat. Nie musi pan odpowiadać od razu. Rozumiem, że to trudna decyzja. Dlatego proszę odrzucić emocje na bok i podjąć decyzję, która zaważy na pańskim dalszym życiu.
Ale cyrk, co ty na to?
Idę się przespać.
John Brown?
Pięknie. No to mamy komplet.
Właśnie dostaliśmy ultimatum od Zetroxu. Mamy opuścić kolonię w ciągu doby, albo usuną nas siłą.
Pytasz mnie o radę? Zgódźcie się.
Nie możemy się poddać, to nasz dom. Moja matka tu umarła, nie ustąpimy.
W porządku. Posłuchaj, Logan. Pewnie już wiesz o chromie. Zresztą nie ma już dłużej sensu trzymać tego przed tobą w tajemnicy. Mamy tu ogromne złoża warte fortunę. Wiesz, o czym mówię. Możemy zostać wspólnikami. Pomożesz nam?
Czemu miałbym ci uwierzyć tym razem?
Chodzi ci o to, że ukrywaliśmy przed tobą fakt odkrycia chromu? A co mieliśmy według ciebie zrobić? Rozejrzyj się dookoła. Nie widzisz, na jakim świecie żyjesz? Proszę cię.
Pomóż nam. Bez ciebie nie damy rady. Zginiemy wszyscy. Proszę.
Wiedziałam, wiedziałam, że to się nie może dobrze skończyć. No dobra, co robimy?
Połącz mnie z Kortekiem.
Co? Dobrze cię zrozumiałam? Chcesz wymordować kolonistów dla tych drań z Korteku?
Podjąłem już decyzję. Połącz mnie z Kortekiem.
Sam się połącz, mam cię gdzieś. To koniec naszej współpracy.
Przykro mi, Logan, ale dalej nie przejdziesz. Zawróć, póki możesz.
I'm right behind you.
Źle cię oceniłem, Logan. Jesteś zwykłym bandytą do wynajęcia. I ty się dziwisz, że ukrywaliśmy przed tobą naszą tajemnicę. Jesteś mordercą. Masz to w oczach. Ty bezduszny draniu. Zapłacisz za to.
Panie Logan, chcę panu pogratulować. To była popisowa akcja. Pointer nie zrobiłby tego lepiej. A propos, jak pan oczywiście wie, jego stanowisko się zwolniło. Mamy nadzieję, że zgodzi się pan je objąć. To dla pana życiowa szansa. Na pewno zainteresuje pana również fakt, że udało nam się załagodzić sprawy z protektoratem. Co więcej, nasi prawnicy znaleźli sposób na usunięcie Zetroxu nie tylko z Terbona, ale także z całego systemu Walkirii. To kwestia tygodnia, może dwóch. Sam pan rozumie, papierkowa robota. Panie Logan, halo? Czy pan mnie słyszy?